To już piętnasty tydzień osób niepełnosprawnych Kocham Kraków z wzajemnością. Od pięciu lat dołączyła się także do tego województwo małopolskie. Organizujemy więc wspólnie. To jest wyjątkowa okazja, aby móc pokazać z jednej strony to, co robi miasto dla osób niepełnosprawnych. Mam na myśli dostosowywanie i budynków publicznych, i komunikacji, i wszystkich rzeczy, które normalnie funkcjonują w mieście dla potrzeb osób z niepełnosprawnościami, ale także jest to wielka okazja ku temu, aby móc pokazać działalność stowarzyszeń, które się zajmują pomocą tym osobom. Życzę, aby ten tydzień był owocny dla wszystkich środowisk, dla wszystkich fundacji, dla wszystkich tych, którzy się zajmują osobami niepełnosprawnymi, ale także dla tych samych osób niepełnosprawnych. Dziękuję.
Kto chce zagrać w bocci, to właśnie rozpoczynają się zawody. Tam po mojej lewej ręce jest takie zielone boisko i machają do was. O, tam pan macha.
Listeczku dębowy, nie wpadaj do wody, bo zimna jest woda, Ciebie będzie szkoda, bo zimna jest woda, ciebie będzie szkoda.
Ja i my idziemy od parasolem, tam może nas
Idziemy.